Hejka, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym vlogmasie w tym roku. Dzisiaj znowu wracamy do takiego vlogowego formatu, bo mamy ósmą piętnaście, ja wstałam jakoś o siódmej trzydzieści, czterdzieści, ogarnęłam się. O, widzieliście moje gołe stopy. Co ja teraz muszę z Wami zrobić? W każdym bądź razie straciłam wątek przez to. Mm, let me think. Tak jak mówię, ja się ubrałam. Jestem tak ubrana na luźno dosyć, bo będę siedzieć w pokoju przez większość dnia. Mamy trochę rzeczy do porobienia. Muszę poprzedni film zrobić opis i tak dalej, do-, zrobić miniaturkę de facto, bo niby mam że skończyć, ale ja jej nie zaczęłam, więc jakby... A jeśli chodzi o szkołę, albo w ogóle powiem Wam w kalendarzu, tak? Czy mam w kalendarzu to wszystko zapisane? Pewnie nie. Ale no. Muszę skończyć w końcu przestrzenie ekspozycyjne. Znaczy to i tak nie jest koniec, koniec jeszcze, ale po prostu jutro mam prezentację. Już wiem, że nie muszę wizualizacji, ale no, muszę jakoś to pokazać. Też wczoraj jak zasypiałam, to sobie cały monolog robiłam na tą prezentację, co by mówić i tak dalej. I jest w miarę okej, więc tak. Ale jakieś takie crazy rzeczy mi się też dzisiaj w ogóle śniły. Byłam w jakimś podziemnym kręgu, gangu. Mi jako jedynej z całą historię tego udało się wyjść i to dwa razy, co nie, jakby pff, mega. Skończyć prezentację na ekspozycję, właśnie mam ją zaczętą, no więcej niż zaczętą, a w ogóle mi się nie podoba, więc muszę ją dopracować jakoś. Plus włożyć tam slajdy z pokazaniem projektu. Na razie mam takie, um, skąd się wziął pomysł, moje trzy obiekty, które wybrałam do pokazania i tak dalej. Na czternastą trzydzieści mam mebel online, spotkanie. Normalnie bym nie szła, ale na ostatnim spotkaniu ekstra straszny ochrzan dostałam. Później wysłałam cały nowy projekt, jeszcze tego samego dnia. Nie dostałam odpowiedzi, także idę. O siedemnastej się widzę z moją koleżanką, z którą się nie widziałam od kwietnia chyba. E, widzimy się w Bonarce galerii handlowej na jakieś takie trochę świąteczne zakupy. Ja w tym roku, jak mówiłam na poprzednim filmie, w sumie nie kupuję za bardzo. O, mogę wam powiedzieć... Nie, nie mogę wam chyba pokazać, co kupiłam wczoraj. Bo wczoraj też byłam, byłam na Zwierzogrodzie dwójce. Mega fajne, jak coś polecam. Ma takie fajne smaczki. Um, nie będę zdradzać jakie, ale no. Um, w każdym bądź razie, wracając do Bonarki, no to nie mogę jednak pokazać, bo to sobie mogą to oglądać. Jeśli jutro będę nagrywać film, to też wam coś pokażę. Bo jutro sobie robię wigilię z znajomymi. Zobaczycie część rzeczy, które kupiłam, ale to nie wczoraj. Jakbym miała czas i by mi się chciało, to może bym się też zajęła rzeźbą. Ale nawet jak będę mieć czas, to mi się pewnie nie będzie chciało, bo już ją wstępnie sobie w głowie planowałam na sobotę. Na pierwszą połowę dnia mam wolną. Bo nie chcę znowu na ostatnią chwilę zostać, tak jak w poprzednim vlogmasie, tym przed, przed poprzednim. O, zapraszam do oglądania. Ale... ale to chyba jeszcze nie dzisiaj. Nie ma czasu do stracenia. Nie chcę się ociągać, żeby później jak coś się śpieszyć, tylko wolę teraz zrobić i później mieć bailando, albo właśnie coś sobie dołożyć. Tutaj mam w kubku, zgadnijcie co. Macie trzy sekundy.
Wodę. Tego raczej nie powiedzieliście. Mamy laptop. Muszę nowy też kupić w ogóle. Nie można roku skończyć w spokoju, przesada. I będziemy robić tę ekspozycję, bo chcę to jak najszybciej skończyć, bo osta- ten plik z ekspozycji, bo jakby, dobra. SketchUp to jest program do modelowania. Super mi chodzi na tym laptopie, ale ten plik z ekspozycji od jakiegoś czasu się tak zacina. Tylko on, o co chodzi? Nie mam niby jakiegoś wirusa na tablecie, znaczy na tablecie. Na tablecie nie sprawdzałam, też bym mogła, ale na laptopie, więc nie wiem, o co chodzi. Um, I ciężko przez to mi jest na nim pracować. No ale jakby nie chce mi się do szkoły w sumie jechać, robić SketchUpa, jak SketchUpa mam tutaj. Bym jeszcze musiała tę wizualizację zrobić, a rendera tu nie mam, bo właśnie laptop jest za słaby na rendera. No to, to jeszcze by miało sens. Ale tak to, tak to mi się nie chce. Nie mogę wam pokazać tego pliku, bo ja nie jestem z niego zadowolona, więc nie jestem gotowa na krytykę. Jutro mam prezentację. Krytyka od Was. No muszę go dopracować. Też mam w ogóle dwie opcje, ale zostawiam dwie, bo zamierzam zrobić jak głosowanie. Na ten moment myślę, że skończyłam, także bardzo fajnie. Tą prezentację w sumie też jakby muszę sobie, bo raz teraz tak sobie trochę przez nią przeleciałam, ale tak i co? I mamy dziesiątą trzydzieści równo, więc ja teraz chcę iść do Żabki po jakąś tą bułkę i w końcu śniadanie zrobić, bo jestem głodna. Coś sobie poglądam, Modern Family. Ogólnie mamy bardzo dobry czas, ale się cieszę, że zrobiłam tą prezentację. Znaczy, no i ten projekt powiedzmy skończyłam, ale z drugiej strony tak się martwię, bo mnie nie było na dwóch ostatnich zajęciach, czyli przez miesiąc i pani mi nie odpisywała za żadnym razem. No i ja w ogóle nie wiem, czy ja dobrze idę, bo całe modelowanie trzy D to nie było ani razu zatwierdzone, jakby poparte czy coś, więc no, ale cóż, ja pisałam, ja próbowałam, nie z moich jakby, raz nie z mojego powodu, bo raz z mojego, bo byłam na wakacjach, ale no. Chin. Kichłam. Dziękuję. Jeśli ktoś powiedział na zdrowie. Ja sobie powiedziałam w głowie.
Dobra, więc mam śniadanie bardzo randomowe. To jest obgryzione już, bo się nie mogłam powstrzymać, bo ja no jestem łasa na pieczywo. Nie ma co. I te bułki z Żabki to jest takie moje guilty pleasure. Bardzo je lubię. Są takie chrupkie, a w środku mięciutkie. I mam te trzy jajka, jakbym była jakimś grubym gym brosem, nie wiem. Ja bym mogła tylko bułkę z masłem mieć, przysięgam. Albo chleb z masłem, nie wiem, whatever. Pieczywo z masłem kocham. Ale mam też papryczkę, mam nawet oliwki. Będę sobie tak podjadać to śniadanie i oglądać Modern Family. Mamy godzinę jedenastą piętnaście już, bo w Żabce też byłam długo w końcu. Było zamieszanie w Żabce po prostu, też jeszcze kurier był i tak dalej.
Six rugged nights of camping at Yosemite National Park and one at the Kauai Lodge. Become the master of your environment.
Okay. All right. Thank you.
Zmieniłam miejsce, tu jeszcze nigdy tak nie gadaliśmy. W każdym razie wszystko zrobiłam z filmem, zrobiłam też miniaturkę i w ogóle, więc fajnie. Jest mi strasznie zimno. Więc tak, mamy godzinę dwunastą trzydzieści. To w sumie bym sobie coś może na YouTubie pooglądała, poczytała. Mi się nic nie chce robić, jeszcze mi jest tak zimno. Co prawda pogoda jest ładna, słońce świeci, ale czuję, że moje oczy są takie... Więc sobie coś porobię takiego na luzie, bo mogłabym coś tak jak mówiłam z tą rzeźbą, czy mogłabym kończyć na budownictwo, ale w sumie ostatnio dużo zrobiłam. Będę jechać do domu, to mi się tam będzie nudzić. Będę mieć czas, żeby to zrobić. Zobaczmy na tablecie, co mogę. YouTube. A nie, bo chciałam Netflixa właśnie. Takie nieznaczące. Też obejrzałam w ogóle Stranger Things, ten nowy sezon. Fajny w sumie. Jakby w miarę mi się podobał. Nie jestem jakąś fanką serialu, mm, wielką ani nic, ale jakby mi się podobał. Czekam na nowych Bridgertonów, to bardzo czekam. Chociaż trzeci sezon mi się w ogóle nie podobał. To było takie... Jeśli chcecie rekomendację, najlepszy świąteczny slash zimowy film. Pewnie już kiedyś też nawet gadałam na ten temat, ale to jest Holiday. Oglądałam trzydzieści razy. Nawet ostatnio sprzątałam trochę w telefonie i miałam zdjęcia, jak dwa lata temu oglądałam. O, Randki od święta, jeśli chodzi o Netflixowy świąteczny film, to to jest fajne. Może bym sobie to zobaczyła w sumie. Oglądam to też w sumie co roku. No ale to nie ma w ogóle podlotu do, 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 do Holiday.
This is what you wear to Christmas dinner? Don't you even own a dress?
I'm great, Mom. Thanks. I told you, it's not a big deal. Actually, I don't even think they know you're coming.
Merry Christmas!
Hej, więc nie skończyłam filmu, jak się widzicie, zaczynam się powoli zbierać do wyjścia. Czy były te zajęcia? W końcu się okazało, że nie, jakby nie było, żeby dołączyć, ale nie, że ktoś był na tym spotkaniu, więc nie dołączyłam się, bałam. Okej, tu teraz był wycięty fragment, uznałam, że mogę mieć przez to problemy. Po prostu nie wyszłam jednak na to spotkanie, bo nie chciałam być sama. I no, i się zaczęłam zbierać, ale tą całą godzinę, jak było to spotkanie ponad w sumie, a ten czas teraz się użerałam po prostu z ludźmi na tematy, o których się kiedyś dowiecie. Na razie jeszcze nie. <laughs> Szczerze, Tak nie mam siły, jakby się zbieram i na pewno poprawi mi to humor, że się spotkam z koleżanką i tak dalej, ale najchętniej bym się gdzieś schowała i popłakała, bo to jest tak prosta rzecz do zrobienia, a po prostu kuźde od miesiąca chyba jest taki cyrk, że jakieś żarty naprawdę. Także no. Dzień dobry. Ja przed chwilą wróciłam, umyłam sobie ręce, zdjęłam biżuterię, jeszcze byłam na śmietniku wywalić śmieci. Czy mam brudny aparat? Nie wydaje mi się. Zrobię wam haul rzeczy, co kupiłam. Nie kupiłam dużo, ale zrobię. I też cały czas myślę, czy wam pokazać rzeczy, które kupiłam na jutrzejsze Mikołajki, czy jutro nagrywać i wtedy wam pokazać. No ale w sumie możliwe, że tak zrobimy. No, musicie jeszcze chwilę poczekać. Nic nie nagrywałam w banarce, bo nie widziałam się dziewięć miesięcy z moją koleżanką. I szczerze, nawet jak mi gdzieś przyszło do głowy, a mogłabym to nagrać, to miałam takie dziewięć miesięcy się nie widziałyśmy, więc nic nie nagrywałam i tak się krótko też widziałyśmy, było dwie godziny jakoś, ale i tak było fajnie. Zanim wywaliłam śmieci, to zdążyłam wsadzić do lodówki dwie rzeczy, co kupiłam w Auchan. Kupiłam trzy w sumie. Pierwszy to jest kurczak jakiś <laughs> świąteczny w ogóle. Wie, że mamy vlogmasy, także no. Udało mi się znaleźć taki mały, więc fajnie, bo ma trzysta gram, niecałe w sumie, jakby bez pięciu. Wzięłam coś wbrew w sumie moim trochę przekonaniom, bo wzięłam skyra takiego. Um, moja mama do mnie dzwoni. Za chwilę do niej zadzwonię. Nie bez dodatku cukru, no oczywiście, że on tu ma jakieś dodatki. Czytałam składy niejednego i jeszcze z taką panią byłam, tak coś gadałyśmy do siebie i w ogóle. No ale wzięłam. Zrobimy w sumie taste test. Nigdy nie piłam, ale dzisiaj jakiś Jimbro, tak? Trzy jajka. Kupiłam sobie też taką zapiekankę w piekarni, bo była na ciepło jeszcze. Mam gdzieś resztkę, bo w autobusie było tyle ludzi, no godzina szczytu jechałam i po prostu tak mi słabo było. Tyle poczułam głód. Cheers. Jest to gęste. Dawno nie piłam jogurtów smakowych, czy w ogóle pić takich rzeczy. Zostaje ten taki osad jakby. No, mam jeszcze kefir, więc właśnie rozważałam, czy kupować takie sztuczne coś. A w sumie, jak czas na jakiś czas, jest całkiem smaczne. Będę mieć do szkoły jutro w sam raz. Najlepsza rzecz. Pomelo. Kocham pomelo. Kocham teksturę pomelo. Ja wiem, że każdy cytrus ma taką teksturę, ale nie. Pomelo jest inne. Udało mi się znaleźć taką, co powiedzmy mieści mi się w budżecie ramkę. W H M-ie na przecenach kupiłam sobie balerinki, które widziałam wczoraj za trzydzieści jeden złotych bez grosika. Takie jeansowe jakby. I wzięłam sobie też w H M-ie taką bluzkę. Za osiemnaście była. I nie jestem pewna, bo jest sztuczna. Ja takich za bardzo nie lubię. Ale podobał mi się kolor i podobał mi się też krój. Jest pobrudzona z fluidu, ale no to się da sprać. I była taka, tu wygląda na brązowa, a ona jest taka nie burgundowa, ale taka trochę, no kurczę, to nie jest ani śliwka, ani wino. No właśnie takie coś pomiędzy. I wiecie co? Trzeba czasem iść na zakupy. Tą rzecz, która mnie tak bardzo zmartwiła, wyjaśniłam, więc super.
Aczkolwiek też takie niepotrzebne zamieszanie, bo to po prostu na prawo weszło już i dosłownie nie było co, ale no dobra. Idziemy się jutro chyba, tak faktyczny vlogmas, wow. Chwilę wam pokażę resztę rzeczy oprócz tej ramki. Myślę, że możemy się pożegnać w sumie, no. Okej. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!